No i właśnie kierowca przywiózł mi cztery i pół kubika brązowego złota, szarego złota. I co będziemy się brali? Postanowiłem zrobić to w ten sposób, czyli będę zjeżdżał do środka, żeby tam nie kombinować po obrysie. I tutaj będę sypał, sypał od środka sobie na zewnątrz, a później przyniosę belki gdzieś tam, żeby jeszcze garaż zrobić. Najpierw zrobię dom, to jakby ważniejsze dla mnie. Dopiero później będziemy robić garaż. Mam nadzieję, że starczy, że dobrze obliczyłem. Także co? Taczkujemy i łopatujemy. Mam nadzieję, że mi to nie wyschnie. Kurde, dobrze by było z tamtej strony brać, żeby później w razie czego przykryć to. Albo nie. Zrobimy inaczej, będę brał z tej strony, a tamto już teraz przykryję. Kurde, mogłem dociąć folię dalej. Nie spodziewałem się, że cztery i pół kubika to tak dużo. Ale mam jeszcze folię w domu, także jakby co, to się dotknie. Także myślę, że dniówka z głowy. Zobaczymy, czy ogarnę to w dzień. Mamy ósmą godzinę prawie, za cztery dokładnie. Dobra, to nie będę ładował do pełna, bo nie znam wagi tego. Nie, nie jest źle. Będzie, będzie można spokojnie więcej ładować. No, tylko żeby się nie wypierdzielić na tych mokrych belkach. No i tutaj już mamy... O. No i co, i tak przez cały dzień. Po trochu będę was informował. Nasypię sobie z dwa trzy metry. Później ładnie to zgarnę. Aha, od razu może pokażę.
Zrobiłem sobie taki opornik. W razie czego, żeby potem, no nie będzie do, do milimetra tak naprawdę, ale żeby sobie ściągać, zostawić czterdzieści, tyle co będzie tego betonu głównego, właściwego, nie głównego. No i tu mamy babę do ubijania, z resztek zrobioną. Jakiś tam miałem kanciaki, przeciąłem go na trzy, podbiłem deską. U góry jest decha, no i co, no i będziemy ubijać. Tu widzę, dycha już będzie, czyli tak naprawdę będę musiał sypać. Zresztą sprawdzimy sobie. Będę musiał sypać raz przy razie. Nie, jeszcze dychy nie, dychy nie będzie jeszcze. Czyli dwie taczki i będę się przesuwał. Dobra, idę na następną ładować. No i co? Jedziemy z tym koksem. Będę musiał trochę bardziej rozgarniać, żeby nie podbijało mi tej płyty. Już mi jest gorąco, jak sobie pomyślę o tym nawet. Trzeba ściągnąć kaftanik. No i tak wygląda dzisiejszy dzień. Mam nadzieję, że ktoś mi później przyjdzie pomóc. Ale to się okaże. Muszę małą poprawkę strzelić. Tutaj sobie już tam wyrównałem trochę, tak z grubsza. Eee, to mamy czterdzieści, czterdzieści dwa, czterdzieści dwa. Czyli to nie może być na czterdzieści, bo jak ubijam, jak ubijam, to, to jest za nisko. Czyli te dwa centy muszę podnieść. No zobaczymy, czy coś się da. Czy nie będzie znowu za wysoko. Także odkręcam i, i zrobię nie czterdzieści, no to od dołu, tylko zrobię na trzydzieści osiem. Zobaczymy, ile, ile to pomoże. Na pewno pomoże, no ale czy będzie, czy będzie już dobrze.
Mam teraz trzydzieści osiem. Dobra, tu mamy trzydzieści osiem. No to jest bardzo ważne, bo wolę, bo chudziaka mam więcej zamówionego, pół metra, i wolę to zrobić chudziakiem, jak później betonem właściwym. I okaże się, że braknie mi później. trzydzieści osiem, trzydzieści osiem. Dobra, jak, jak tutaj trochę nadsypię, to jest dwa metry, to, to już pokażę wam, jak przeciągam i ubijam, sprawdzimy, czy, czy jest dobrze. No dobra. Teraz to wyrównamy. Ja wziąłem sobie do tego grabki. Myślę, że dobre rozwiązanie będzie. Powiem wam, że taczkowanie jest męczące bardzo. Dla osoby, która nie jest wprawiona. Dla osoby, która chodzi codziennie obok siłowni. Dosłownie. A zachodzi tak naprawdę do siłowni. Zaszedłem w swoim życiu może z dziesięć razy. No i teraz wychodzi. Tu mam darmową siłownię. No i dobra, i teraz zobaczymy, czy to nie będzie za nisko. Znaczy za wysoko teraz. Nie za nisko. No to jeszcze za mało nasypane. No tu jest dosyć, dosyć, to tu sprawdzę, a tam sobie jeszcze dosypię. O, tu było dobrze. A w tym miejscu ubiję, zobaczymy, czy...
I mam równiutko czterdzieści centymetrów. To też czterdzieści. I tak zostawiamy. Tam sobie podsypię. Jeszcze jedną taczuszkę wysypię, poprawię. No i będę leciał dalej. Tu jeszcze muszę wysypać jedną i tam jeszcze jedną. Tak, żeby sobie dorównać do, no do tego poziomu tutaj. No, dobra. Także jedna, druga ta, ta taczuszka. Wyrównam grabkami. No i pojadę tutaj najpierw ten kawałek. Za jakiś czas się odezwę, jak nie zemdleję. O, nie jest lekko. Muszę trochę inaczej robić. Sypać taczkę raz przy razie, a nie jedną na drugiej. Wtedy nie, musiał, nie będę musiał teraz zgrabiać. No i dobra. Tu ma, tutaj mam, już widzieliście trzydzieści osiem, ale po ubiciu, po ubiciu robi się czterdzieści od, od deski. Chcę to zrobić w miarę szybko, bo nie wiem, ile ten cement będzie wiązał, żeby nie było tak, że będę się opierdzielał, a później zastygnie mi końcówka. Będę musiał domawiać. Chyba słychać po moim głosie, że sapię. Jestem zmęcz-, zmęczony jak dzika locha. A dopiero zacząłem. To nic, damy radę.
No tutaj będzie trochę na pałę. We dwóch to by szło mega szybko, bo jedna osoba wozi, druga rozgarnia. A tak to trzeba się pałować samemu. No dobra, mamy na trzydzieści, trzydzieści osiem i ubijamy. Powinno być po ubiciu czterdzieści. Zobaczymy później w połowie gdzieś. Ja tu już mogę sprawdzić, zobaczyć. trzydzieści dziewięć. Nie wiem, czy tam źle zebrałem, czy, czy będę musiał trochę tą deskę opuścić. trzydzieści dziewięć, czyli centa opuszczamy dechę zaraz.
trzydzieści dziewięć i pół, czterdzieści. No tam może miałem ubite mocniej. Zobaczymy kawałek dalej, jak, jak będzie za dużo, to obniżymy. No tu już jest miękciej, bo nie, nie chodziłem po tym. To tu pewnie będzie czterdzieści. Tak, czterdzieści. Nic nie robimy, zostawiamy tak. W ferworze walki zapomniałem nagrywać. Mamy skończone prawie że całość. Przez godzinę robiłem sam. Później przyszła żona, później przyjechał tata i zmienił moją żonę, także praktycznie cały czas robi, robione było we dwójkę. A mamy godzinę trzynastą czternaście i zostało nam tak naprawdę tutaj ten kawałek. To jest tam ze cztery taczki. No i cztery słupy. Także co mogę powiedzieć? Jak macie kogoś, nawet dajcie na flachę jakiemuś pijakowi. Eee, niech wam pomoże, bo samemu... No ja robiłem godzinę sam. No i pewnie bym robił dalej, jakby, jakby nie, nikt nie przyjechał. Tata miał, był na wyjeździe. Żona też, też była zajęta. Także godzinkę robiłem sam, później z kimś i no różnica jest kolosalna. Nawet tak jak tata mi teraz nasypuje, ja, ja wożę, ugniatam i, i rozgarniam. To już jest bardzo duża pomoc. No i co? Jest zrobione. E, Jedyne co z takich mankamentów, które mogę pokazać, to tu w jednym miejscu mi się zasypało, ale to tylko dlatego, że tu położyliśmy te, te trzy belki. Cztery w zasadzie tu były położone. No i one były na, na szalunku. Szalunek obsunął się. To jest do poprawy, czyli tak naprawdę tą deskę muszę, muszę wypoziomować na, na nowo. No i to by było tyle. Co z krótkich doświadczeń. Ubijanie babą.
Tak naprawdę nie wiedziałem, jak długo ubijać, ale to od razu słychać po tym, jak, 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 jak uderzamy tą babą w beton. Później już jest taki głuchy, ale to no, ciężko wytłumaczyć. Jak zaczniecie robić, to będzie wiadomo. Ja jeden kawałek tam początek musiałem poprawić, dopiero później zauważyłem, że już kolejne dobijania nic nie dają i, i słychać, słychać inny dźwięk tej, tej głuchy taki uderzania tą babą o, o beton. dwunasta, trzynasta, trzynasta piętnaście, tak jak mówiłem. I co jeszcze? No beton już zaczyna taki się robić. Był na początku sypki, teraz tam gdzie była gruba kupa, to, to, to ubił się trochę. Ale jeszcze, jeszcze nie zastyga, ale myślę, że tak jakby cały dzień potrzymał na takim słoneczku jak dzisiaj jest, no to końcówka już by była taka na pół sucha. No i to tyle. Jak skończę, to jeszcze pokażę, ile mi zostało. A resztę rozsypię tutaj na, na te kamienie, które mam na drodze, żeby to powchodziło w, w kamienie, w kamienie, nie będzie takie ostre wszystko. No i mamy koniec łącznie z słupami. Zostało nam, tak jak widać, taka kupeczka. Czyli tak naprawdę te pół kubika, które zamówiłem więcej, to zostało. Także dokładnie był wykop zrobiony. Tak mi się wydaje. No, rozrzucimy to na, na drogę, żeby nie, żeby nie zmarnowało się. No, teraz tutaj mi trochę zostało. Tak naprawdę siedem taczek. siedem albo osiem, już teraz nie pamiętam dokładnie. E, zostało tego betonu. No, pół kubika tak naprawdę. Przejdę, pokażę wam, jak to wygląda. Nie wiem, czy to będzie widać, bo to słonko świeci. O, włożę w wykop. No, jest równo. Tak jak widzieliście, ciągnąłem po tej desce. Na koniec troszeczkę zwilżyłem wodą. Wszędzie jest na jednakową głębokość. A gdzie niegdzie tam gdzieś jakieś trzydzieści dziewięć i pół skoczyło. Tak jak tutaj, bo tutaj e, nie miałem. Jest wąższy, węższy szalunek. Już mi się nie chciało przerabiać tej, tego mojego przymiaru. No to tak samo. No ten początek taki dosyć fajny był, bo on był jeszcze mokry. I tak równiej się ubijał. Zaraz zobaczymy, jak to... O kurde, powiem wam, że pewnie zarysować się jeszcze... No, no, sypie się, ale jest twardy, już nie zostawia śladów od butów. Także jest, jest dobrze. Tam słupy już tak na, na mokro były robione, dlatego są szorstkie.
Troszkę je zwilżyłem wodą przed, przed ubiciem babą, bo już był suchy beton. Także no taki dom jednorodzinny. Warto robić to we dwójkę, bo myślę, że jak robiłbym to do końca sam, no to końcówka już by była bardzo sucha. To teraz bym dopiero kończył, yy, czyli jakaś piętnasta, szesnasta godzina. No i by trzeba było się nieźle narypać. Także jak tylko możecie, róbcie to co najmniej we dwójkę. Trzymajcie się. W następnym tygodniu, w następnym tygodniu zaczynam urlop, także będę układał zbrojenie. I no mam nadzieję, że wyleje się tą ławę fundamentową. Aha, jeszcze muszę poprawić tutaj ten szalunek, żebym nie zapomniał. On jest troszkę obniżony przez to, że tam decha leżała na tym. Ale to już poniedziałek. Teraz dwa dni do pracy. Piątek, sobota. Dobra, nie marudzę, cześć.